Witajcie, witajcie bardzo serdecznie na kolejnym naszym pogłębiarkowym poranku. Dzisiaj miniZaprawa, czyli wprowadzenie do medytacji do dyszki. Dyszka jest w aplikacji Pogłębiarka i na naszym kanale YouTube'owym 10 minut medytacji, które naprawdę mogą coś zmienić w życiu. Moi drodzy, ja wiem, dopracuję ten dźwięk, dopracuję tą czołówkę, której tutaj jeszcze nie ma i dopracujemy dużo jeszcze innych rzeczy, żebyśmy mogli tak się podbijać rana do tego, żeby potem wejść w temat medytacji. A tematy medytacji, które ciągniemy w tym tygodniu, to jest wychodzenie z lęków, opuszczanie tego wszystkiego, co nas krępuje. I wydaje nam się czasami, że nas krępują inne osoby, potem dochodzimy do wniosku, że to często są moje przekonania co do tego, co inni myślą, a tak naprawdę muszę przekroczyć coś w siebie. I to, co nas zatrzymuje często i bardzo mocno zatrzymuje, to jest jakiś rodzaj takiej poczucia winy, że jak zostawię innych, to komuś nie będę pomagał, ale tak naprawdę trzeba pamiętać o tym, że kiedy zostawiasz swoje lęki, to nikomu krzywdy nie robisz. A tak naprawdę, i kiedy zostawiasz swoje lęki, kiedy decydujesz się, że pomimo czegoś trudnego, co w tobie siedzi, zrobisz jakiś krok do ludzi, do przodu, do siebie samego może, to wtedy jest szansa, że zakwitniesz, że coś się w tobie otworzy, bo dopóki jesteś w lęku, to jesteś tak naprawdę zgnębiony, zasadzony w ziemię, wbity i nie ma szansy tam dzielić się czymś, co jest w tobie dobre, bo to wszystko jest umarłe, zabite dechami, w grobie siedzi. A kiedy wychodzisz z lęku, mimo tego poczucia winy, że kogoś tam musisz potraktować inaczej, niż by on sobie tego życzył, mimo tego, że sam byś może chciał zostać w tym wszystkim, to wtedy dopiero zaczynasz kwitnąć, zaczyna się otwierać w tobie jakaś taka przestrzeń, którą naturalnie chcesz się dzielić. Ja tak mam. Za każdym razem, kiedy wychodzę z takich sytuacji opresyjno-lękowych, wewnętrznych, to się dziwię, że mi tak jakoś lekko przychodzi robienie czegoś dobrego, czegoś więcej, niż bym mógł robić. Dlatego zapraszam was, wychodźcie do innych i zobaczycie, że kiedy wychodzicie z lęku, to tak naprawdę wtedy możecie robić dobro, wtedy możecie się dzielić, takie naprawdę bardzo sensowne. Więc zapraszam, o tym będzie dzisiaj medytacja Dyszka w aplikacji Pogłębiarka i na naszym YouTubie. Zapraszam i do zobaczenia.